Siemanko ziomeczki, ja jestem Dominik. A to jest już trzeci odcinek. Trzeci... Tak, trzeci odcinek. Y, Zagrajmy w Aiona y, sezon drugi. Naszym Dompol, naszym magikiem. Y, ostatnio skończyłem tutaj, na misji Prośba Elimów. Dobra. Więc tak będę kiedyś wyglądał. Idziemy do Belpartana. Teraz, gdy jest już Lord Dompol, wszystko się zmieni na lepsze. Tak, tak. Czekałem na ciebie, Dompol. Czekajcie, bo mnie skarpetka gryzie. Gryzie? Drapie jak już, albo swędzi. Ła. Dobra. To wy sobie poglądajcie piękne widoki. A ja sobie poprawię skarpetkę. Czekajcie. Yy, dzisiaj postaram się wbić dziewiąty level. Czekajcie, zaraz wracam. Spokój, jestem, ziomeczki. Yy, dobra. Porozmawiaj z Daminą. Prośba Elimów, liczę na to. Zdaj raport Kalio. Myślałem, że ja się teleportuję. <laughs> Chciałbym. Yy, umiejętność łańcuchowa. Spoko. Nie dzięki, bo mnie uszy bolą. Dobra, osta ostatnio dostałem takie skille. Jak wiecie, płonąca strzała jeden, umiejętność łańcuchowa, poziom pierwszy. Teleportuj do Akarios. Yy, I tak. Zdaj raport najemnikowi Kalio. Yy, księga zaklęć. Oj, nie będzie levela. Yy, transportowiec lotniczy. Transportowiec lotniczy, a nie transportowiec lotniczy. No to co? I believe I can fly. I believe I can touch this guy. What? I believe I can fly. I believe I can touch the sky. This guy.
Yy, tak, jeżeli zapomnieliście, co dostaniemy na siódmym levelu, to już wam pokazuję. O. Dostaniemy zamrożenie, umie, yy, łańcuch lodowy i kamienną skórę. Potem to coś tam. Dobra. Yy, to idiom. Czekajcie, bo coś mi myszka nie chce działać. Nie no, je, je, jest dobrze, co nie? Jest dobrze. Dobra. Ale widzicie, że ta myszka mi tak miga? Lol. O, jest czujka. Pierwsza dukaka. Pierwszy dukak. No. E, dobra. Czekajcie, to, to będzie część pierwsza, widzimy się w części drugiej.